Spróbować jeszcze, spróbować. O kurde. Super. Uwaga. Włączam stoper. Karolina ma fanów. Uwaga, czas, start! Liczy się skucha, tak? Technika nie jest ważna. O, dziewczyny idą ostro, proszę bardzo. Żadna bez skuchy jeszcze. Coś nie tak. Chyba trenowały. Minęło 40 sekund prawie i żadna nie chce skusić. I ostatnie 20 sekund. W tym ćwiczeniu bardzo pracują pośladki. To jest bardzo dobre ćwiczenie na pośladki, szczególnie u kobiet. 5, 4, 3, 2, 1 i stop! Brawo dla dziewczyn. Obydwie dziewczyny wygrywają po koszulce Alibaby, oczywiście naszego głównego tutaj sponsora. Super, naprawdę pięknie. A teraz prosiłbym naszego głównego tutaj wodzireja o zabranie głosu. Bo teraz ja będę pokazywał tarczę z Damianem. Damian jest mistrzem Europy, mistrzem świata amatorów. Stoczył